Bardzo dobrze się składa, że akurat dzisiaj, kiedy rozpoczynamy rekolekcję, ostatnie zdanie Ewangelii odczytanej przed chwilą to pytanie Chrystusa, czy Syn Człowieczy znajdzie wiarę na ziemi, gdy przyjdzie. Bo to siłą rzeczy naszą myśl wyprowadza aż do kresu czasów, do powtórnego przyjścia Chrystusa albo do kresu naszego życia w tym wymiarze doczesności. Ta perspektywa ostateczna to jest perspektywa, która zawsze powinna towarzyszyć ludziom podczas rekolekcji. Bo po to ponownie zbieramy, kolekcjonujemy coś, co w sobie już nosimy, żeby jeszcze lepiej kroczyć po drodze do domu Ojca. Dzisiaj Kościół też na samym początku, w tej pierwszej modlitwie zbierającej obrzędy wstępne, zaprosił nas do modlitwy. Boże, spraw, aby nasza wola była zawsze Tobie oddana i abyśmy szczerym sercem służyli Twojemu majestatowi. Służyć Bogu, chwale Bożej, Jego majestatowi, to jest przywilej. Paweł apostoł mówi, byście wydali swoje ciała na ofiarę jako wyraz waszej rozumnej służby Bożej. Wiara domaga się uzasadnienia racjonalnego. O tym mówił święty Tomasz z Akwinu. To jest dokładnie to, o czym w swoim liście pisze święty Piotr apostoł. A ty ze swojej strony zawsze bądź gotów zdać sprawę z nadziei, którą nosisz w sercu. Chcemy podczas tych rekolekcji zająć się tematem, który powinien nam być bardzo bliski i dobrze znany – Eucharystią. Eucharystia jest sercem Kościoła pulsującym słowem i sakramentem, ożywiając cały organizm codziennego życia. To znak świętowania i radości z odnalezionego zbawienia. Zatem powstaje pytanie, dlaczego dzisiaj tak wielu chrześcijan, tak wielu katolików przestaje przychodzić na te wspólne zgromadzenia? Dlaczego tak nikły procent jest tu obecnych regularnie, a coraz większy tych, którzy przychodzą od czasu do czasu, co jakąś niedzielę albo od święta? Dlaczego tak jest, że wielu spośród tych, którzy tu przychodzą, często wykonuje to na zasadzie pańszczyzny, obowiązku, bo tak trzeba, bo takie jest przykazanie, bo, no bo tego każe religia.
Można pytać, dlaczego, ja, ja nie znam do końca odpowiedzi, natomiast wydaje mi się, że jedną z istotnych przyczyn może być to, że oni nie zrozumieli, co tutaj się dzieje. Że ten język, którym przemawia liturgia, język spotkania z Bogiem, jest dla nich nieczytelny. Skoro nie rozumieją, to szkoda im tego czasu tutaj marnować. Rekolekcje, te dni, które mamy dziś do środy, to okazja, żeby postawić sobie wiele pytań dotyczących liturgii, Eucharystii i spróbować na nie znaleźć jakąś odpowiedź, żebyśmy lepiej rozumiejąc, bardziej pokochali Chrystusa obecnego w Najświętszym Sakramencie. Wspólnota Kościoła to taka wspólnota wiary, w której centrum staje Pascha Chrystusa. Jego męka, śmierć i zmartwychwstanie. To jest centrum, to jest najważniejsza prawda, którą w sobie niesiemy. Pascha, ruch, dynamika, przejście, odwrócenie się od zła i radykalne zwrócenie się ku dobru. To jest to, co Chrystus na początku mówił swojego przepowiadania. Nawracajcie się i wierzcie w Ewangelię. Używał hebrajskiego słowa szub. Grecy, żeby opisać bogate w treści to słowo, używali dwóch słów. Metanoja i epistrofe. Metanoja to znaczy radykalna zmiana sposobu myślenia, zwrot ku Chrystusowi, do Niego. A epistrofe to przemiana życia pod wpływem tej zmiany sposobu myślenia, czyli pójście drogą naśladowania Chrystusa. Eucharystia, która uobecnia Paschę Chrystusa, my w niej uczestniczymy, zawsze jest zaproszeniem do nawrócenia, do wydoskonalenia naszego życia na wzór obrazu Syna Człowieczego. Dlatego jednym z celów, który chciałbym, żebyśmy sobie postawili tutaj, to obudzenie takiej świadomości, że życie w łasce uświęcającej, życie w duchu, to jest normalny stan życia chrześcijanina, a nienormalnym stanem jest sytuacja, w którym nie możemy wejść w komunię z Chrystusem. Niektórzy są tak zranieni życiem, że nie mogą, ale wtedy mogą i tak łączyć się zawsze z ofiarą Chrystusa. Myślę, że kiedyś na ten temat będę miał okazję więcej powiedzieć. Jesteśmy Kościołem rzymskokatolickim. Kościołem, czyli wspólnotą wiary. Katolickim, czyli powszechnym, bo katolikos greckie to jest dokładnie powszechny. A rzymskim, rzymskokatolickim, dlatego że to rzymski mówi nam o sposobie sprawowania liturgii, o tym właśnie języku spotkania z Bogiem, w którym wyraża się cała ta tajemnica. Chcemy to, co papież robi w Rzymie, robić tutaj, w tym miejscu, w naszej wspólnocie parafialnej, tutaj w Orzegowie, bo chcemy być w jedności, chcemy być czytelnym znakiem, dlatego będziemy próbowali sobie przybliżyć różne gesty, słowa, znaki, treści, które składają się na to celebrowanie.
Kiedy papież Jan dwudziesty trzeci zdecydował się zwołać Sobór Watykański drugi, do wszystkich biskupów na całym świecie, do wyższych przełożonych zakonnych wystosował pismo z zapytaniem, jakimi tematami powinniśmy się zająć podczas obrad soborowych. I trzy czwarte z nadesłanych odpowiedzi dotyczyła zmian w liturgii. I rzeczywiście od Konstytucji o liturgii zaczął się czas obradów soboru, obrad soboru. I co ciekawe, że zauważono, że odwołując się do pierwotnej liturgii Kościoła, do biblijnych tekstów, wyłania się troszeczkę inny akcent w obrazie Kościoła. I zauważono, że liturgia, która objawia Kościół, ma istotny wpływ na sposób myślenia o Kościele. Dziś myślimy o Kościele wspólnocie wspólnot, zatem i kształt sprawowania tej liturgii zmienił się w stosunku do tego, co było przed soborem. Będziemy mieli okazję sobie wyjaśnić dlaczego. Każde życie ma swoją formę. My chcemy być na bieżąco z życiem Kościoła, z tym rytmem współczesności, w którym żyje ta wspólnota wiary. Zatem chcemy przyglądać się tej formie, formie znaków. Romano Guardini, jeden z komentatorów Soboru, jeden z ludzi tego czasu, napisał taką książeczkę Znaki Święte i w niej taki tekst. Droga do życia liturgicznego wiedzie nie przez samo nauczanie, ale przede wszystkim przez czyn. Patrzenie i działanie to właśnie siły zasadnicze, w których pogrążyć się musi cała reszta. Rzecz oczywista, że wszystko winno być oświecone jasną nauką. Ale głównie musi tu być czyn, bo czynić coś naprawdę to więcej niż praktykować, gdy mamy znać jakąś rzecz należycie. Czyn jest czymś żywiołowym, czemu człowiek musi się oddać całkowicie wraz ze swymi twórczymi siłami. Czyn musi być żywym sprawowaniem, żywym doznawaniem, patrzeniem, pojmowaniem. Zatem liturgia musi się nam kojarzyć z zaangażowaniem, nie z biernością. To jest jedna akcja, pascha, przejście, dynamika. Liturgia to dwa greckie słowa, leitos i ergon, czyn ludu. Czyn nas wszystkich, zaangażowanie wszystkich. To nie jest występ jednego aktora, który staje za ołtarzem i widowni, która się temu przygląda. A jesteśmy zaproszeni do żywego udziału, do aktywności. My wiemy, że tak też Sobór naucza, liturgia nie wyczerpuje całej działalności Kościoła, bo zanim ludzie przyjdą do niej, zanim się mogą do niej zbliżyć, muszą być wezwani do wiary i do nawrócenia. Ale jednocześnie Kościół mówi, liturgia jednak jest szczytem, do którego zmierza cała działalność Kościoła i jednocześnie źródłem, z którego wypływa cała jego moc.
To jak oko soczewki. Tutaj się skupia wszystko, jak w białym świetle, najczystsze, po to, żeby rozbłysnąć wielobarwną tęczą w codzienności życia, tęczą kolorów, bardzo różnych, od tych jasnych, radosnych, aż po te smutne, bolesne. Po to, żeby tutaj wrócić i znowuż przeglądać się w czystej kropli rosy, w źródle. Jeżeli liturgia, Eucharystia zajmuje tak ważne, centralne miejsce w życiu Kościoła i my wszyscy mamy być tymi, którzy z zaangażowaniem w niej uczestniczą, to musimy rozumieć, co robimy, w jaki sposób to wyrażamy, o czym jesteśmy oznajmiani, informowani podczas tego wydarzenia. czterdziesty ósmy punkt liturgicznej Konstytucji o liturgii Sacrosanctum Concilium w moim odczuciu streszcza całą treść tego bogatego tekstu. Zobaczmy, jaka jest troska Kościoła, o co Kościół się troszczy w liturgii. Kościół zatem bardzo się troszczy o to, aby chrześcijanie podczas tego misterium wiary nie byli obecni jak obcy i milczący widzowie, lecz aby przez obrzędy i modlitwy te tajemnice dobrze zrozumieli. W świętej czynności uczestniczyli świadomie, pobożnie i czynnie. Byli kształtowani przez Słowo Boże, posilali się przy stole ciała Pańskiego i składali Bogu dzięki. A ofiarując niepokalaną hostię nie tylko przez ręce kapłana, lecz także razem z nim, uczyli się samych siebie składać w ofierze i za pośrednictwem Chrystusa z każdym dniem doskonalili się w zjednoczeniu z Bogiem i wzajemnie z sobą, aby w końcu Bóg był wszystkim we wszystkich. Świadomie, pobożnie, czynnie, ze zrozumieniem, nie tylko przez ręce kapłana, ale wraz z nim, byśmy uczyli się składać siebie w ofierze, wyraz naszej rozumnej służby, aby jeszcze bardziej zjednoczyć się i doskonalić na wzór Jezusa Chrystusa. Wszyscy jesteśmy celebransami tego zgromadzenia. Wszyscy celebrujemy Najświętszą Ofiarę. Kapłan mówi, módlcie się, aby moją i waszą ofiarę przyjął Bóg Ojciec Wszechmogący. Przewodniczy zgromadzeniu prezbiter lub jeszcze lepiej w czytelnym znaku biskup. Ale my wszyscy sprawujemy tę ofiarę na mocy kapłaństwa powszechnego. Liturgia przemawia językiem znaków, ale te znaki nie dotyczą historii. One nam objawiają rzeczywistość tu i teraz. Romano Guardini w tej książeczce pisze tak. W liturgii chodzi przede wszystkim o rzeczywistość, nie o ideę. I to nie o rzeczywistość minioną, ale o tę teraźniejszą, która dzieje się wciąż na nowo koło nas i przez nas. O ludzką rzeczywistość w widomym kształcie i działaniu.
Liturgia, Eucharystia to nie jest tylko pamiątka czegoś, co się wydarzyło dwa tysiące lat temu, ale jest to anamnezis, czyli uobecnienie tych wydarzeń. Bóg raz na zawsze wypowiedział swoje słowo. Chrystus raz na zawsze złożył ofiarę na drzewie krzyża, przyjmując wszystkie nasze grzechy i dając nam nowe życie w zmartwychwstaniu. I to się dzieje nieustannie. A my w tym pokoleniu, w którym jesteśmy, na mocy wiary, którą nosimy w sercach, tu i teraz, łaski tego daru spotkania z Bogiem przyjmujemy dla siebie tutaj, teraz, w tych znakach świętych. Bóg żywy jest pośród nas. To nie jest teatr, to jest spotkanie, to jest wydarzenie zbawcze, które się dokonuje między nami. Kościół, oblubienica Chrystusa, jest wyposażona w bogactwo Jego darów. Mówimy koniecznych, ale i wystarczających do zbawienia. Wśród tych darów największym skarbem jest Eucharystia, bo ona objawia Kościół. Święty Augustyn mówił, tam gdzie biskup sprawujący Eucharystię i zgromadzony wokół niego lud, tam jest Kościół. Te trzy elementy. Biskup lub jego prawowierny zastępca, prezbiter, lud wierny i Eucharystia. Jesteśmy Kościołem. My nie tylko jesteśmy w Kościele, ale my jesteśmy Kościołem i nie ma najmniejszej wątpliwości, że tak o nas tutaj sobie teraz możemy to powiedzieć. Czym jest Eucharystia? Gdybyśmy tylko zaczerpnęli z nazewnictwa, jak określa się ten sakrament, to już myślę by wystarczyło. Mówimy, że jest ucztą paschalną. To takie spotkanie jak w Emaus, gdzie serce pała przy stole słowa, a mamy go rozpoznać po łamaniu chleba. To ofiara dziękczynna składana Bogu Ojcu przez Chrystusa w Duchu Świętym. Eucharystia dosłownie znaczy dziękczynienie. To pamiątka ostatniej wieczerzy, ale to zadatek przyszłej chwały. To sakrament miłosierdzia, znak jedności, węzeł miłości. Msza święta jest sercem całej liturgii Kościoła. Całe życie Kościoła powinno zmierzać do udziału w niej i budzić jeszcze większe pragnienia zjednoczenia z Chrystusem. Eucharystia jest świętą wymianą. Dwa nurty się wzajemnie przenikają. Ten od Boga z góry zstępujący, zbawczy, soteryczny. I nurt od dołu nasz, odpowiedzi w tym dialogu, nurt wstępujący, latreutyczny, tak się to nazywa. One się wzajemnie z sobą przenikają, tworząc rzeczywistość spotkania. Życie to codzienne, zwykłe i służba Boża powinny się przeplatać w jedno, w tym znaku skupiać. My w Eucharystii wspominamy naszą biedę, naszą słabość. Akt pokutny nam o tym mówi i także onieśmielenie, kiedy stajemy przed przyjęciem Chrystusa i mówimy: Baranku Boży, zmiłuj się nad nami. Nie jestem godzien.
Później słuchamy Go przy stole Słowa, bo wiara rodzi się z tego, co się słyszy, a tym, co się słyszy, jest Słowo Chrystusa. Odpowiadamy na to naszą modlitwą, postawą, gestem, ofiarnym zaangażowaniem w codzienne życie. I to codzienne życie w znaku chleba powszedniego, wody, wina przynosimy do ołtarza, aby tam zostało one oddane Chrystusowi. Potwierdzamy z wdzięcznością wielkie dzieła, które Bóg czyni w naszym życiu uroczystym Amen. A potem uwielbiamy Go, kiedy przyjmujemy Go w Komunii Świętej, w tym zjednoczeniu, które daje nam siłę do kochania, do umocnienia w dalszej służby, do pokoju, który zabieramy ze sobą, wychodząc z Kościoła. Przychodzimy tutaj, przynosząc wszystko, dobro i zło, radość i smutek, sukces i porażkę. Oddajemy to Chrystusowi, przybijamy do drzewa krzyża, zanurzamy w zbawczym misterium, a zbudowani tym wydarzeniem, posileni słowem i sakramentem, idziemy w pokoju Chrystusa w nasze życie, aby z Niego uczynić prawdziwą ofiarę dziękczynną, po to, by znowuż tu przyjść, oddać Chrystusowi przemienione, przyjąć i wzmocnieni łaską pójść w życie codzienne, żeby znowuż przyjść w takiej procesji, pielgrzymce życia, aż do liturgii niebieskiej, do domu Ojca. Czas kończyć. Jesteśmy przez chrzest wszczepieni w potrójną misję Chrystusa, proroka, kapłana i króla. Dlatego przez najbliższe trzy dni, poniedziałek, wtorek, środę, będziemy się przyglądali najpierw liturgii prorockiego słowa, we wtorek liturgii kapłańskiego czynu, a w środę liturgii królewskiej uczty.